Cześć, właśnie czytam artykuł na Business Insider o tym, że będą podwyżki akcyzy na papierosy i e-papierosy. Ma być w ogóle zmieniona mapa akcyzowa, czyli wcześniejsze ustalenia z branżą tytoniową idą albo mają iść w zapomnienie, czyli obecna uśmiechnięta władza uśmiecha się do nas. I tak jak wspomina tutaj jeden z ekspertów, tak naprawdę nie chodzi o zdrowie, tylko o zyski z akcyzy. Co ciekawe, mają być objęte akcyzą również urządzenia do podgrzewania tytoniu oraz do wapowania. I teraz zdanie, które sprawiło, że właśnie o tym mówię, to jest to, które tutaj będzie pokazane. Oprócz tego, że nie będzie sześciomiesięcznego vacatio legis, które zostało zapisane przez partie rządzące w umowie koalicyjnej, tak, ale szokujące jest też to, że rządzący tradycyjnie zaczynają podwyżki podatków od akcyzy na wyroby tytoniowe, nie pamiętając, co działo się w latach 2011-2015, kiedy szara strefa wynosiła prawie 20% rynku. Tak stwierdza doradca podatkowy. I tak sobie myślę, że w dobie tego, co mamy na wschodzie naszego kraju, w dobie rozwoju tak naprawdę szarej strefy i wpływów, chociażby nawet rosyjskich, tak naprawdę ten rząd daje bardzo wybitnie paliwo dla wszelakiego rodzaju grup przestępczych. Czyli Janusz biznesu, który uczciwie pracuje, nie zarobi. Wladimir lubi to, Sasza lubi to torze. Tak. Uśmiechajmy się, jeżeli klepną to, co jest tutaj napisane, bo jest napisane, że to jest propozycja, która tak naprawdę zaskoczyła wszystkich, ale to jest dalej propozycja. Ale jeżeli to klepną i to przejdzie, to nie dość, że zapłacimy więcej. O, Biedronka. Nie dość, że zapłacimy więcej, to jeszcze oprócz tego ten ruch będzie wspierał tych, którzy mogą potencjalnie podkładać bomby, którzy mogą potencjalnie zrobić krzywdę waszym córkom, waszym dziewczynom, waszym matkom. Tak, Kreml może już odpalać szampany. No, uśmiechajmy się. A mimo wszystko dobrego dnia i rozchmurz się.